Klara Nowakowska. Tędy płynie prąd. Ptak i ryba w zwarciu nad rozdartą taflą. W tej chwili zanurza palce w wodzie, by wyraźnie poczuć, jak na powrót napina się warstwa żywego srebra na powierzchni. Wzrok skupiony jak promień. Ciemne zwierzę pod skórą. Przeobrażony nerw. Czytała Anna Gajewska. Wolne lektury kropka p l. Zostań naszym przyjacielem.